Ale widać, jak to wyszło. Teraz próbuję to jakoś naprawić. Szybko, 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 szybko. Jest, jest, jest. Marnie, bo marnie, ale się udało. Dwa ciasta do okrągłych. Myślę, że mi się uda. Dobra, nie udało mi się przejść poziomu, to teraz spróbuję z maszyną. No dobra, tak więc mam już maszynę. No i próbujemy w tej chwili 40. Teraz myślę, że będzie dużo, dużo łatwiej. Tak, już widzę, jest łatwiej. Szybciej te gofry w ogóle idą. Więc jest super. Ale ja normalnie eksperymenty robię. Dobra, widać, że z maszyną już mi idzie dużo łatwiej. Z maszyną wszystko jest super. I pyk. Dobra. Okej. Mam 500 monet. Dobra. Okej. Ani jednego dania źle nie zrobiłem. Super. Bez maszyn mi idzie fatalnie. A już z maszynami jako tako po japońsku da się grać. Mi, mi, mi. I tak ciągle można w kółko słyszeć. Dobra.
Dobra. Temu klientowi, co chce ten jego duszek, który już odszedł właśnie. Miałem już nie robić tego. Dobra. Szybkie ciastka. Bez maszyn to jest po prostu jeden wielki horror. No dobra. Udało się, to było na tyle, hej!